Zobaczyć. I o tym za chwilę porozmawiamy. Polskie służby, szanowni państwo, jak państwo mogli zobaczyć również wczoraj, ujawniły, co znajdowało się między innymi, jakie dane uzyska, uzyskały na temat osób, które szmuglowane są na teren Polski w ramach czegoś, co przypomnijmy, nazywa się wojną hybrydową, jaka prowadzona jest między innymi z Litwą, Łotwą oraz Polską.
Z grupy dwustu osób u pięćdziesięciu znaleziono tego typu materiały świadczące o radykalizmie, świadczące o tym, że są to młode osoby przeszkolone bojowo, które brały udział w różnego typu formacjach na Bliskim Wschodzie, zbrojnych formacjach. Niektóre z tych osób wprost mamy dowody, że, że są powiązane czy to z talibami, czy z państwem islamskim, czy też jedna z tych osób jest bezpośrednio powiązana z terrorystą aresztowanym w jednym z państw Unii Europejskiej kilka miesięcy temu w związku z przygotowaniami do zamachu terrorystycznego.
Informacje opublikowane przez służby podzielić można na trzy główne kategorie. Po pierwsze, wśród osób wysyłanych przez Rosję i Białoruś na terytorium między innymi Polski znajdują się osoby związane z organizacjami terrorystycznymi. Oto kilka przykładów.
Już teraz wiadomo, że zawiera ona, ta karta, szereg fotografii ukazujących takie jak to spotkanie różnego rodzaju grup terrorystycznych. Tutaj na tym zdjęciu konkretnie palestyński islamski dżihad, jedno z organiza- jedna z organizacji terrorystycznych. Fotografia trzy i cztery to fotografia pozyskana od obywatela Afganistanu Yusufi H. Zdjęcia pokazują egzekucję przez dekapitację, to zdjęcie po lewej stronie, a także przedstawiają ciała zamordowanych osób. Na zdjęciu obywatel Iraku Mohammed S., ubrany w, zamask- z zamaskowaną twarzą, ubrany w kamizelkę kuloodporną z bronią. Wstępne informacje służb po, wskazują, że mogła ta osoba działać w nieformalnych grupach zbrojnych.
Mamy do czynienia z ludźmi, których związki z organizacjami, najbardziej znanymi organizacjami terrorystycznymi na świecie dla polskich służb nie pozostawiają wątpliwości. Zdjęcia spotkania ludzi dżihadu. Z informacji wynika również, że są to ludzie mający kontakty z ludźmi ISIS albo bezpośrednio z talibami. Przykładów oczywiście było więcej. Nie ma wątpliwości również, że wśród osób, które przedostały się do Polski i zostały zatrzymane przez Straż Graniczną, znajdowali się lu- ludzie stanowiący potencjalne zagrożenie terrorystyczne. Wśród osób, które przemycane są do Polski ze wsparciem służb Białorusi i Rosji, znajdują się również przestępcy seksualni, osoby, które posiadały przy sobie między innymi materiały pedofilskie, co samo w sobie w rozumieniu polskich przepisów prawa stanowi przestępstwo.
To są zdjęcia uzyskane z urządzenia obywatela Iraku Hasanaina S A. Ten mężczyzna już był wcześniej wskazywany jako autor jednych z pokazywanych tutaj zdjęć. Cudzoziemiec posiadał liczne fotografie mogące wskazywać na zaburzenia seksualne w kierunku pedofilii. Zdjęcia pochodzące z urządzenia obywatela Afganistanu Sabrullaha S. Cudzoziemiec gromadził liczne materiały wskazujące na zaburzenia seksualne w kierunku pedofilii i zoofilii. Zwolennik talibów, tak służby go zidentyfikowały, do R P przybył szlakiem bałkańskim na Białoruś.
Niezależnie od tego, jak bardzo szokujące są to zdjęcia, to są zdjęcia i to są materiały, które odnalezione zostały u osób, które próbowały nielegalnie dostać się do Polski. Warto o tym pamiętać, niezależnie od tego, jak bardzo szokujące jest to, czego się dowiedzieliśmy i co zobaczyliśmy. Również istotne jest to, że akurat w wypadku tego konkretnego człowieka, zdaniem polskich służb, mówimy o związkach bezpośrednio z Talibanem. Jednak być może najistotniejszym aspektem, biorąc pod uwagę nasze doświadczenia, również historyczne, aspektem, który wskazuje na militarny charakter operacji, z którą mamy do czynieniu, do czynienia, jest grupa osób, które związane są w różny sposób albo znane są przynajmniej rosyjskiemu aparatowi wojskowemu. Te osoby z całą pewnością również znane są rosyjskim służbom wywiadowczym, bo znalezione przez polskie służby informacje wskazują, że te osoby musiały być weryfikowane przez rosyjskie służby wywiadowcze, cywilne, wojskowe. Oto kilka przykładów.
Tutaj mamy dowód, jeden z wielu dosyć długich związków migrantów z terytorium rosyjskim. To jest zrzut z ekranu z trasą w moskiewskim metrze, uzyskany z urządzenia obywatela Afganistanu Badakhisza S. To jest z kolei kolejny dowód na związki migrantów z Rosją, fragment mapy Moskwy uzyskany od obywatela Afganistanu Latifa S. Ten cudzoziemiec przed przedostaniem się również na terytorium Polski szlakiem białoruskim. Mamy tutaj na zdjęciu obywatela Afganistanu Mohammada R T, który brał udział w rosyjskim kursie dla, w rosyjskim kursie wojskowym. Cudzoziemiec w czerwcu obecnego roku brał udział w uroczystości ukończenia szkolenia o charakterze wojskowym.
Szkolenia o charakterze wojskowym realizowane przez Federację Rosyjską są szkoleniami osób, które W każdym wypadku muszą być weryfikowane przez tamtejsze służby. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Nie ma co do tego również żadnych wątpliwości, że wiedza na temat tego, kto był, a kto nie był szkolony w jakiejkolwiek formie szkolenia wojskowego dostępna jest za każdym razem, kiedy podejmowane są decyzje o wpuszczeniu bądź nie takiej osoby na terytorium ZBiR, Związku Białorusi i Rosji. Tego rodzaju informacje Federacja Rosyjska posiada za każdym razem, kiedy tego rodzaju osoby próbują dostać się na terytorium tych państw. Nie ma zatem żadnych wątpliwości, że tę wiedzę Rosja i Białoruś posiadała, zanim zdecydowała się wysłać na przykład tego człowieka na terytorium Polski. Biorąc pod uwagę nasze doświadczenia z sąsiadem, jakim jest Federacja Rosyjska, wcześniej Z S R R, a jeszcze wcześniej Rosja, sama ta informacja, czy sama ta kategoria informacji powinna spowodować zapalenie się wszystkich lampek i sygnałów alarmowych. Ta ostatnia kategoria osób to jeszcze jedno potwierdzenie tym, tego, czym w istocie jest cała operacja, jaka dzieje się wzdłuż granicy Litwy, Łotwy i Polski. Mówiliśmy o tym wielokrotnie, ale warto powtórzyć to raz jeszcze. Przenikanie przez granicę państwa ludzi związanych z wywiadem Federacji Rosyjskiej albo znanych i zidentyfikowanych jako osoby na tyle, mające na tyle dużo zaufania, że można je przeszkolić przez rosyjską armię, to klasyczny przykład ofensywnych działań wpisujących się w strategię prowadzenia, jak mówią sami Rosjanie, wojny nowej generacji, bo tak nazywany jest ten sposób działania. Przeciwstawienie się takim działaniem, działaniom to nie tylko dbanie o porządek, pilnowanie granicy w tym tradycyjnym sposobie rozumienia tego pojęcia. Jest to działanie obronne, stąd obecność wojska, Straży Granicznej i służb, stąd stan wyjątkowy wzdłuż polskiej granicy. Taki charakter mają również, charakter tego rodzaju operacji przeciwko Polsce, działań wojskowych przeciwko Polsce mają prowokacje, które opisywali wczoraj ministrowie.
Jeżeli żołnierz białoruski mierzy do naszego żołnierza z broni długiej, przeładowuje tę broń, naprawdę po drugiej stronie nasz funkcjonariusz czy nasz żołnierz może myśleć, że za chwilę padnie strzał. Póki co ten strzał nie pada. A nasi żołnierze i funkcjonariusze mają stalowe nerwy, wiedząc, z kim mają do czynienia i z jakiego typu prowokacjami. Jeżeli rzucane są petardy w kierunku naszych żołnierzy, którzy rozstawiają zapory na granicy. Jeżeli układa się, jeżeli wykłada się jakieś ładunki, prawda, nie wiadomo co, co, pakunki, nie wiadomo co zawierające, potem gwałtownie ten żołnierz odbiega, prawda, sugerując, że za chwilę nastąpi wybuch. Z takimi sytuacjami na granicy mamy codziennie do czynienia.
Wszystkie te działania mają oczywisty kontekst międzynarodowy, również polityczny, tak na niego trzeba spojrzeć. Sprowokowanie polskich wojsk czy polskich służb do strzału w stronę granicy białoruskiej po tego rodzaju prowokacjach byłoby wykorzystane do, do obarczenia Polski odpowiedzialnością za kryzys oraz do przedstawienia Polski jako agresora, podczas gdy w rzeczywistości agresorem jest tu Federacja Rosyjska i Białoruś. Działanie to odbywa się według schematu opisywanego przez cytowanego u nas już kilkukrotnie Michała Marka, analityka, który na bieżąco opisuje wektory rosyjskiej dezinformacji. Bardzo proszę. Zacytuję Państwu bezpośrednio tego, tego tweeta, ten wpis. Mamy tutaj jakiś kłopot techniczny z tym materiałem. Już momencik. Brzmi on tak. Zgodnie z przekazami propagandowymi lokalni Polacy, których spotkali migranci, przepraszam, to nie ten, o tym za chwilę będziemy mówić, w Federacji Rosyjskiej i w Białorusi w tej chwili treści związane mamy? Mamy, bardzo proszę. Zgodnie z przekazami propagandowymi lokalni Polacy, którzy, na, których napotkali imigranci, niemal jak hitlerowscy kolaboranci lub polscy obszarnicy, nie tylko nie udzielili odpowiedniej pomocy uciekinierom, ale donieśli o nich służbom. O tym również mówili w, i o tym również możemy przeczytać w przekazach białoruskiej propagandy, ale przede wszystkim możemy czytać i możemy dowiedzieć się ze strony przekazów właśnie białoruskiej propagandy o tym, że to Polska odpowiada za między innymi śmierć osób na granicy białorusko-rosyjskiej. To białoruska propaganda twierdzi, że polscy przedstawiciele Straży Granicznej i polskich służb podrzucają ciała osób, które giną po stronie białoruskiej na tamtą stronę i że to Polska jest odpowiada, odpowiada za tego rodzaju działania. Dokładnie te cele dezinformacji Federacji Rosyjskiej i Białorusi dystrybuowane są w Polsce przez media. Między innymi wczoraj pojawiła się w polskiej przestrzeni informacyjnej rosyjska dezinformacja spełniająca te warunki.
Znajdujący się w ciężkim stanie zdrowia szesnastoletni Irakijczyk w piątek późnym wieczorem wraz ze swoją rodziną zdołał przedostać się na polską stronę. Następnie cała rodzina została wypchnięta na Białoruś przez naszych strażników. Niestety szesnastolatek w nocy zmarł, wynika z ustaleń Fundacji Ocalenie.
Identyczną funkcję z perspektywy rosyjsko-białoruskiego aparatu dezinformacji i wojny psychologicznej pełnią takie wypowiedzi jak cytowana już przez nas wczoraj, ale przypomnijmy ją raz jeszcze, wypowiedź Agnieszki Holland, reżyser filmowej.
Absurdalny stan wyjątkowy, na który się godzimy, wydaje się być prowadzony głównie po to, żeby nie było śladów. Szczepionka Holokaustu i gułagów przestała działać. Nie godzę się na to, żeby zmieniać, obsadzać żołnierzy Polskiej Straży Granicznej w rolach strażników muru berlińskiego z byłego N R D. Nie godzę się na to, by okoliczna ludność grała rolę donosicieli.
Donosicieli, ludzie, którzy boją się o własne bezpieczeństwo, kontaktujący się z polskimi służbami, które po to w wolnym państwie zostały powołane, żeby chronić Polaków, to jeśli mieszkańcy polskich przygranicznych miejscowości w czasie, kiedy trwa hybrydowa wojna przeciwko Polsce, kontaktują się z polską Strażą Graniczną, to są donosicielami? Agnieszce Holland kojarzy się to z Holokaustem i z gułagami? Ze strażnikami muru berlińskiego, którzy strzelali do zniewolonych obywateli, którzy próbowali uciec na wolność? Z tym się kojarzy Agnieszce Holland to wszystko? Nawet jeśli jej się kojarzy, to to, co mówi, wpisuje się jeden do jednego w treści rosyjskiej dezinformacji. Celem tych działań w tym konflikcie jest nie tylko osłabienie morale polskich żołnierzy, strażników, ale również wykorzystanie dezinformacyjnego stereotypu obecne, obecnego w rosyjskiej narracji względem Polski jeszcze od czasów stalinowskich. Stereotypu, z którego chętnie korzysta reżim Putina również w swojej polityce międzynarodowej, kłamliwego przedstawiania Polski i Polaków jako sprawców wojen i tragedii, za które w rzeczywistości odpowiada Rosja i jej sojusznicy. Cytowaliśmy przed chwilą wpis Michała Marka właśnie na ten temat. I to jest kwestia zasadnicza. Fundamentalnym problemem, z jakim Polska musi sobie radzić w czasie tego ataku, tej wojny hybrydowej wymierzonej w Polskę, jest rzecz jasna fizyczna ochrona polskich granic przed infiltracją ze strony ludzi, których wysyła tutaj ZBiR, Związek Białorusi i Rosji. Jednak równie istotnym celem, przynajmniej z perspektywy naszego bezpieczeństwa, jest stworzenie odporności, szczepionki na dezinformację, którą wszczepia w polskiej przestrzeni informacyjnej aparat wywiadowczy i dezinformacyjny Federacji Rosyjskiej i Białorusi. Zwłaszcza że płynie on często ze źródeł, które na pierwszy rzut oka pochodzą z wewnątrz, a nie z zewnątrz Polski. I o tym porozmawiamy w moim programie. Michał Rachoń, jedziemy.